Drodzy kierowcy 60+, rok 2026 przyniesie zmiany w przepisach drogowych, które mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki poruszamy się po polskich drogach. Być może wydaje się Wam, że przepisy są dla młodych, ale nic bardziej mylnego. Nowe regulacje dotyczą zarówno fotoradarów, limitów prędkości, jak i zasad pierwszeństwa, a ich nieznajomość może kosztować nas nie tylko pieniądze, ale i zdrowie. Niektóre zmiany są naprawdę zaskakujące. Od nowych obowiązków dla kierowców w starszym wieku, po aktualizacje w dokumentach i mandatowych sankcjach, o których nikt wcześniej nie mówił. Wyobraźcie sobie, że codzienna jazda do sklepu czy na wizytę lekarską może wymagać nowych nawyków, które warto znać z wyprzedzeniem, aby uniknąć stresu i problemów na drodze. W tym materiale dokładnie wyjaśnimy, co się zmienia, jak się przygotować i na co zwracać uwagę każdego dnia. Dzięki temu każdy z Was będzie mógł czuć się pewnie i bezpiecznie za kierownicą, nawet jeśli przepisy brzmią skomplikowanie. Zostańcie z nami do końca, a dowiecie się wszystkiego, co naprawdę istotne. Kliknijcie lubię to, jeśli zależy Wam na bezpieczeństwie na drodze i byciu zawsze na bieżąco. Już teraz warto sobie uświadomić, że nowe przepisy drogowe, które wejdą w życie w 2026 roku, nie są jedynie suchymi regulacjami, które trafiają na papier i zostają zapomniane. Dla nas, seniorów, mogą one naprawdę zmienić codzienne życie. Wyobraźcie sobie sytuację, w której codzienna wizyta u lekarza lub zakupy nagle stają się wyzwaniem z powodu nieznajomości nowych zasad. Wielu kierowców w naszym wieku pamięta czasy, kiedy przepisy były prostsze i bardziej przewidywalne, ale dzisiaj tempo zmian jest naprawdę szybkie. Dlatego pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, to podejść do tematu z otwartą głową i świadomością, że te zmiany są wprowadzane przede wszystkim po to, aby zwiększyć bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu. Jedną z największych nowości w 2026 roku będą zmiany dotyczące stref prędkości i kontroli radarowych. W praktyce oznacza to, że w miejscach, w których dawniej mogliśmy jechać 50 km/h, mogą pojawić się nowe ograniczenia lub bardziej rygorystyczne egzekwowanie istniejących limitów. Wyobraźcie sobie panią Marię, która codziennie jeździ do swojego ogrodu warzywnego pod miastem. Przez lata była przyzwyczajona do pewnego tempa jazdy, ale od przyszłego roku, jeśli nie zwróci uwagi na nowe oznaczenia, może nieświadomie przekroczyć prędkość i otrzymać mandat. To scenariusz, który brzmi znajomo, prawda? Dlatego już dziś warto zacząć zwracać uwagę na wszelkie zmiany w oznakowaniu drogowym i korzystać z technologii, które pomagają monitorować prędkość, np. nawigacji z aktualnymi limitami.
Kolejnym punktem, który dotknie wielu seniorów, są zmiany w pierwszeństwie przejazdu i zasadach dotyczących skrzyżowań. Choć może wydawać się to skomplikowane, wystarczy kilka prostych przykładów, aby zrozumieć, jak nowe przepisy mogą wpłynąć na codzienną jazdę. Wyobraźmy sobie pana Jana, który codziennie rano jedzie na rynek. Zawsze korzystał ze swojego ulubionego skrzyżowania, gdzie nie było problemu z pierwszeństwem. Od 2026 roku wprowadzone zostaną tam dodatkowe oznaczenia i obowiązek zatrzymania się w miejscach, gdzie wcześniej było wystarczające tylko spojrzenie w lewo i prawo. Dla pana Jana oznacza to, że musi się bardziej skoncentrować i pamiętać o nowych zasadach, aby uniknąć mandatu lub, co gorsza, wypadku. Tu pojawia się ważna rada dla wszystkich seniorów. Zawsze obserwujcie zmiany w oznakowaniu drogowym, nawet jeśli wydają się drobne. Często właśnie takie drobne detale decydują o bezpieczeństwie. Nie możemy też zapominać o nowych przepisach dotyczących pieszych i rowerzystów. W wielu miastach wprowadzane będą strefy, w których piesi i rowerzyści mają pierwszeństwo w sposób bardziej restrykcyjny niż do tej pory. Dla wielu starszych kierowców może to być zaskakujące, bo przyzwyczailiśmy się, że piesi czekają na naszą decyzję o ruszeniu. Teraz sytuacja się zmienia. Wyobraźcie sobie panią Elżbietę, która codziennie odwozi wnuki do szkoły. Musi teraz jeszcze dokładniej obserwować przejścia dla pieszych, bo wprowadzone zostaną nowe kary za niezatrzymanie się przed przejściem, nawet jeśli pieszy nie wchodzi od razu na pasy. To z kolei pokazuje, że uważna i spokojna jazda staje się kluczem do uniknięcia stresu i mandatów. Dodatkowo w 2026 roku pojawią się nowe obowiązki dla starszych kierowców związane z badaniami lekarskimi i dokumentacją. Dla wielu z nas może to brzmieć niepokojąco. Czy będę musiał co roku przechodzić badania? Czy moje prawo jazdy zostanie odebrane? To naturalne pytania, ale spokojnie, zmiany te mają na celu przede wszystkim zapewnienie bezpieczeństwa i zmniejszenie ryzyka wypadków w grupie kierowców 60+. Najważniejsze, co możemy zrobić, to regularnie kontrolować stan zdrowia, zwłaszcza wzrok i refleks, i upewnić się, że wszystkie dokumenty są aktualne. To nie jest kara, to inwestycja w naszą niezależność i pewność siebie za kierownicą. Teraz porozmawiajmy o czymś, co wielu seniorów często pomija. Technologia wspierająca kierowców. Wprowadzenie nowych przepisów idzie w parze z coraz powszechniejszym wykorzystaniem systemów wspomagania jazdy. Nawigacje z aktualnymi limitami prędkości, systemy ostrzegania przed pieszymi i rowerzystami czy czujniki martwego pola mogą w prosty sposób pomóc w dostosowaniu się do nowych zasad.
Wyobraźmy sobie pana Andrzeja, który początkowo obawiał się wszelkich nowinek technologicznych. Po zainstalowaniu systemu wspomagania jazdy zauważył, że codzienna podróż do apteki czy na spotkanie z przyjaciółmi stała się znacznie mniej stresująca, a on sam czuł się bezpieczniej i pewniej. Dlatego warto podejść do technologii z otwartym umysłem i traktować ją jako sprzymierzeńca, a nie przeszkodę. Kolejnym aspektem jest psychologia jazdy seniora w świetle nowych przepisów. Nie da się ukryć, że zmiany mogą wywoływać stres, zwłaszcza jeśli przez lata byliśmy przyzwyczajeni do pewnych nawyków. Jednak zamiast obawiać się zmian, możemy wykorzystać je jako okazję do poprawy bezpieczeństwa. Wyobraźmy sobie sytuację, w której pani Teresa codziennie jeździ do swojej przyjaciółki na kawę. Nowe przepisy początkowo ją przeraziły. Bała się, że nie nadąży za zmianami w ruchu drogowym. Jednak po kilku dniach świadomej obserwacji, powolnego wdrażania nowych zasad i korzystania z technologii pomocniczej, zauważyła, że jej pewność siebie wzrosła, a codzienna jazda stała się przyjemniejsza. To pokazuje, że adaptacja wymaga cierpliwości, ale efekty są naprawdę satysfakcjonujące. Nie możemy też zapomnieć o praktycznych poradach dotyczących jazdy w mieście i poza nim. W miastach, gdzie wprowadzane są strefy ograniczonej prędkości, szczególnie ważna jest koncentracja i przewidywanie ruchu pieszych i rowerzystów. Poza miastem, w drodze do rodziny lub na wakacje, należy zwracać uwagę na nowe oznaczenia dotyczące ograniczeń prędkości na drogach ekspresowych i trasach lokalnych. Wyobraźcie sobie pana Henryka, który co roku jeździ do swojej ukochanej działki nad jeziorem. Dzięki wcześniejszemu zapoznaniu się z nowymi przepisami, w tym z ograniczeniami na trasach wojewódzkich, uniknął mandatu i mógł spokojnie cieszyć się podróżą, zamiast martwić się ewentualnymi konsekwencjami. Ważnym punktem jest także dzielenie się wiedzą i doświadczeniem z innymi seniorami. Często w grupach znajomych lub na osiedlu możemy wymieniać się informacjami o nowych przepisach, wspólnie omawiać trudniejsze sytuacje na drodze i uczyć się od siebie nawzajem. Wyobraźmy sobie grupę emerytów spotykających się w parku. Wspólne omówienie zmian w przepisach, podzielenie się własnymi doświadczeniami i obserwacjami może nie tylko zwiększyć bezpieczeństwo, ale również stworzyć poczucie wspólnoty i pewności siebie. Nie można też zapominać o aspektach finansowych nowych przepisów. Mandaty, ubezpieczenia czy konieczność modernizacji pojazdu w celu dostosowania go do nowych wymogów mogą być kosztowne. Dlatego warto z wyprzedzeniem planować budżet, aby nie być zaskoczonym.
Wyobraźmy sobie panią Jadwigę, która zawsze oszczędzała na drobne przyjemności. Dzięki wcześniejszemu przygotowaniu finansowemu i sprawdzeniu swojego samochodu pod kątem nowych przepisów, mogła uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek i cieszyć się spokojną jazdą. Ostatni, ale bardzo ważny aspekt to samopoczucie i pewność siebie za kierownicą. Nowe przepisy mogą początkowo wydawać się trudne do opanowania, ale dzięki praktyce, świadomości i korzystaniu z nowoczesnych technologii możemy czuć się bezpiecznie i komfortowo w każdych warunkach. Wyobraźcie sobie pana Kazimierza, który po kilku tygodniach adaptacji do nowych zasad zdał sobie sprawę, że jego refleksy i koncentracja są lepsze niż kiedykolwiek. Dodatkowo, dzięki wiedzy i przygotowaniu czuje się pewny siebie i niezależny, co w naszym wieku jest bezcenne. Podsumowując, rok 2026 to czas, kiedy każdy kierowca senior powinien świadomie przygotować się do zmian. Nowe przepisy drogowe wprowadzają szereg aktualizacji, które na początku mogą wydawać się skomplikowane, ale przy odpowiednim podejściu, cierpliwości i korzystaniu z technologii mogą naprawdę zwiększyć bezpieczeństwo i komfort jazdy. Warto obserwować zmiany, korzystać z doświadczeń innych seniorów, regularnie kontrolować stan zdrowia, planować podróże z wyprzedzeniem i nie bać się pytać o wątpliwości wśród znajomych lub specjalistów. To nie tylko kwestia przestrzegania prawa, to przede wszystkim inwestycja w naszą niezależność i spokój za kierownicą. Każda podróż, nawet ta codzienna do sklepu czy przychodni, może być bezpieczna, przyjemna i pozbawiona stresu, jeśli podejdziemy do zmian z rozwagą i świadomością. Pamiętajcie, że nowe przepisy nie są po to, aby ograniczać naszą wolność, ale aby chronić nasze życie i zdrowie, a także życie innych uczestników ruchu drogowego. Dlatego warto wprowadzać je stopniowo w codzienną praktykę i cieszyć się każdą chwilą spędzoną za kierownicą, świadomie i odpowiedzialnie. Niech rok 2026 będzie dla nas rokiem pewnej, spokojnej i bezpiecznej jazdy, w którym będziemy mogli w pełni cieszyć się niezależnością, jaką daje samochód, a jednocześnie unikać stresu, mandatów i niepotrzebnych sytuacji zagrożenia. Pamiętajcie, świadomość, przygotowanie i spokój to klucz do sukcesu za kierownicą. I tak, drodzy kierowcy, dochodzimy do końca naszego przewodnika po zmianach w przepisach drogowych na rok 2026. Mam nadzieję, że czujecie się teraz spokojniejsi i lepiej przygotowani do tego, co nas czeka na drogach. Wiem, że zmiany mogą być stresujące, zwłaszcza jeśli przez lata byliśmy przyzwyczajeni do pewnych nawyków i pewnej rutyny za kierownicą.
Ale pamiętajcie, każda zmiana jest szansą, aby zwiększyć swoje bezpieczeństwo i poczuć większą pewność siebie podczas każdej podróży, niezależnie od tego, czy jedziecie do sklepu, do lekarza, czy odwiedzacie wnuki. Teraz, kiedy znacie już najważniejsze zasady, scenariusze i praktyczne porady, mam dla Was małą radę. Bądźcie cierpliwi wobec siebie i innych kierowców. Nawet jeśli na początku nowe przepisy wydają się trudne do zapamiętania, krok po kroku staniecie się ekspertami. Obserwujcie oznakowanie, korzystajcie z technologii wspomagających, pamiętajcie o regularnych badaniach i zawsze zwracajcie uwagę na pieszych i rowerzystów. W ten sposób każda podróż może być nie tylko bezpieczna, ale i przyjemna, a stres związany z jazdą zdecydowanie się zmniejszy. Chcę, żebyście pamiętali, że wiedza i przygotowanie są naszymi największymi sprzymierzeńcami. Nie wstydźcie się pytać o wątpliwości, dzielić doświadczeniami z innymi seniorami i uczyć się od siebie nawzajem. To właśnie takie małe działania sprawiają, że czujemy się pewniej i bardziej komfortowo na drodze. Każda podróż może być spokojna, jeśli podejdziemy do niej świadomie, z rozwagą i odpowiedzialnością. Na koniec, drodzy seniorzy, chcę Was zachęcić do aktywnego działania. Kliknijcie „Lubię to”, jeśli ten film był dla Was pomocny i pozwolił lepiej przygotować się do zmian w przepisach. Udostępnijcie go również swoim znajomym i rodzinie. Razem łatwiej przyswoimy nowe zasady i zadbamy o bezpieczeństwo na drodze. I pamiętajcie, że subskrypcja naszego kanału to kolejny krok do bycia zawsze na bieżąco z ważnymi informacjami, które mogą bezpośrednio wpłynąć na wasze życie i bezpieczeństwo. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że teraz czujecie się pewniej, spokojniej i gotowi na rok 2026 za kierownicą. Pamiętajcie, świadomość, przygotowanie i spokój to klucz do bezpiecznej i przyjemnej jazdy. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie podzielimy się kolejnymi poradami, praktycznymi wskazówkami i informacjami, które pomogą Wam zachować niezależność i bezpieczeństwo każdego dnia.